Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Rzymianin dwadzieścia dwa i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu OMSI Top Ulubionych Pojazdów. W tym roku będzie to top sześć, taka skala szkolna. No i zobaczymy ogólnie trzy moje jakby takie, moi tacy faworyci właśnie spośród pojazdów modyfikacji wydanych do gry OMSI będzie się również podzielać z waszymi ulubionymi pojazdami, dlatego zapraszam was do pisania komentarzy pod filmem, właśnie wymienienia jeden pod drugim swoich ulubionych pojazdów na scenie OMSI. Tak więc zaczynamy. Pierwszym moim ulubionym pojazdem to jest Solaris Urbino dwanaście trzeciej generacji. Jest to pojazd z paczki Mega Pack, oparty na pojazd, pojeździe wydanym przez Altera, no ale znacznie oczywiście zmodyfikowany. I tutaj moim faworytem jest konfiguracja z pulpitem F A P oraz skrzynią biegów Voith. Także tak to się przedstawia. Tutaj prezentuję Wam pojazd w bardzo fajnym, no muszę przyznać, mocno oryginalnym malowaniu komunikacji autobusowej ze Świnoujścia. Bardzo przypadło mi to malowanie do gustu właśnie ze, ze względu na to swoje, taką swoją oryginalną, oryginalne kształty, taka fala, no bardzo fajnie. No i ogólnie naprawdę fajny pojazd, bardzo przyjemnie się nim, jak dla mnie, gra. Nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, mamy też mnóstwo tutaj opcji modyfikacji, klimatyzację możemy włączyć, wyłączyć, zamknięta kabina, różne tego typu opcje. <clears throat> Myślę, że to tyle. Przejdziemy sobie teraz do mojej pozycji numer dwa. I jest to pojazd polskiej produkcji, również tak jak pozycja pierwsza Solaris, jest to Jelcz sto dwadzieścia M łamane na trzy. No tutaj w, w malowaniu komunikacji miejskiej Płock. Ogólnie w całościowej paczce jest kilka modeli, ale ten pojazd jest mi najlepiej znany również prywatnie. Został jeden taki pojazd właśnie w moim mieście, w Lesznie, na stanie. No i też tutaj akurat mamy manualną skrzynię czterobiegową.
Fajny pojazd, mnie się bardzo podoba. Jest kilka może takich mało znaczących błędów, ale jednak są. No jednak jest tutaj wielki sentyment z mojej strony, dlatego ten pojazd zajął właśnie drugie miejsce. Przechodzimy sobie, moi drodzy, do trzeciego miejsca i tutaj jest autobusik Solaris Alpino osiem przecinek sześć metra. osiem przecinek sześć metra. Jest to pojazd zmodyfikowany, prze, właściwie wydany w osobnej paczce, stworzony przez Nighthowlera, ale na podstawie, na podstawie pojazdów od Altera. Ta paczka się nazywa też B V G w naszym katalogu, także myślę, że wiecie, o co mi tutaj chodzi. No jest to naj, najkrótszy pojazd od Solarisa. Jest takich, no są takie specyficzne mapy w OMSI, dosyć ciasne uliczki i tutaj pojazd się bardzo sprawdza. Poza tym czasami właśnie dla takiego rozluźnienia lubię sobie pograć mniejszym pojazdem, a to jest właśnie najmniejszy pojazd z rodziny Solarisów. No i też mógłbym też jeszcze wymienić, że bardzo lubię pojazd Urbino dziesięć, ale jednak jest tutaj już, no jakby nie patrzeć, znaczna różnica wielkości dziesięć a osiem przecinek sześć metra. Także tutaj trzecie miejsce dla właśnie tego Solarisa Alpino. Moi drodzy, przechodzimy do miejsca czwartego. <clears throat> I tutaj waszym oczom ukazał się autobus już dość stary, jeżeli chodzi o scenę OMSI. Był on jakby dodatkiem do mapy. No i właściwie mapę i ten pojazd stworzyła jedna osoba. No już nie wiem, jak się ta osoba konkretnie nazywała, jaki był nick tej osoby. W każdym razie jest to pojazd Renault Karosa Citybus dwanaście M. Bardzo oryginalny pojazd, to trzeba przyznać. No oryginalny przede wszystkim z jednego najważniejszego moim zdaniem powodu.
Oryginalna deska rozdzielcza. Takiej deski rozdzielczej nie znajdziecie w żadnym innym pojeździe w OMSI. No i trzeba się do tego troszeczkę przyzwyczaić. Poza tym no jest to pojazd tutaj przystosowany właśnie do map czeskich, tego korzysta, dlatego korzysta z innych plików H O V. Co jeszcze? No na przykład drugie i trzecie drzwi otwierają, otwieramy i zamykamy jednym przyciskiem. Jest to tak przypisane na stałe. Pierwsze drzwi normalnie otwieramy, zamykamy osobno, także jest taka możliwość. No i co warto wspomnieć, trwają prace nad modyfikacją tego pojazdu. Właściwie bardziej można powiedzieć stworzeniem na podstawie tego pojazdu autobusu od Irisbus. I to nie tylko w wersji dwunastometrowej, tak jak tutaj widzimy, ale także w wersji przegubowej. Wersję przegubową mieliśmy już okazję przetestować jako wersję beta, no i nadal prace trwają nad tymi właśnie dwoma pojazdami bardziej nowszymi od producenta Irisbus. Także takie jest tutaj moje zdanie i właśnie to jest pojazd miejsce czwarte. Przechodzimy sobie do miejsca przechodzimy sobie do miejsca piątego i miejsce piąte, tak powiem Wam szczerze, niespodziewanie w ostatnim czasie zajął ten oto model, a jest to Mercedes Citaro O pięćset trzydzieści K. To jest bardzo ważne, K, znaczy jest to model krótszy niż standardowe Citaro. Pojazd około dziesięć metrów, przyjmijmy to tak. Bardzo przyjemny w moim prywatnym odbiorze, jeżeli chodzi o grę tym modelem. Standardowo oczywiście posiada wsiadanie tylko pierwszymi drzwiami, drugimi drzwiami pasażerowie nam wysiadają, ale jest oczywiście na to modyfikacja, można sobie taką modyfikację wgrać. Jest to pojazd oczywiście skrócony, oparty na oryginalnym Citaro od również wspomnianego wcześniej twórcy Altera. No i tutaj właściwie była jakaś aktualizacja, jakaś łatka naprawiająca, no i po tej łatce wszystko fajnie działa, nie mam tutaj jakichś większych uwag. Dźwięk silnika bardzo fajnie sobie brzmi. Ja tutaj zdecydowanie wybrałem sobie wersję do, po faceliftingu. Także polecam. Nie wiem, czy podzielacie moją opinię. Tak jak mówiłem na początku, piszcie w komentarzach.
No i to jest miejsce piąte. I pozostał jeszcze ostatni pojazd. I moi drodzy, na miejscu, <clears throat> na miejscu szóstym znalazł się Ikarus dwieście osiemdziesiąt kropka pięćdziesiąt osiem B. Jest to pojazd oparty na oryginalnym autobusie, tylko teraz nie pamiętam, od kogo jest ten oryginalny pojazd. W każdym razie modyfikację stworzył użytkownik Wanedek i głównie stworzył on pewną bazę pojazdów wzorowanych na tych właśnie Ikarusach dwieście osiemdziesiąt, które poruszają się po drogach w Katowicach. Tutaj akurat właśnie mamy malowanie P K M Katowice. No i ta wersja akurat właśnie ma jeszcze te starsze harmonikowe drzwi. Bardzo fajny, klimatyczny silnik. No a że ja, jak chyba dłuższy czas śledzicie mój kanał, wiecie, że bardziej preferuję automatyczną skrzynię biegów, dlatego tutaj właśnie ten Ikarus posiada automatyczną skrzynię biegów. No wiadomo, pojazd kultowy, tutaj dużo mówić nie trzeba. Jest jednak rzecz, która mnie denerwuje, bo tak jak właśnie oryginalny model, tak i właśnie ta modyfikacja, no po uruchomieniu silnika musimy dłuższą chwilę odczekać, zanim powietrze najdzie nam tutaj do układu pneumatycznego, cały autobus się nam podniesie, zwłaszcza tutaj ta druga oś, no i wtedy dopiero będziemy gotowi do odjazdu. No i właśnie ta czynność troszeczkę właśnie wymaga cierpliwości, jakby nie patrzeć. Taki jest tutaj mój typ na miejsce szóste. No i właściwie to jest takie top sześciu moich ulubionych pojazdów. Ja teraz już mogę całość Wam pokazać. Może to zrobimy z takiej perspektywy najbliższej, powiedzmy, dla mnie, jeżeli chodzi o moje ulubione pojazdy, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oczywiście zapewne w przyszłym roku, jeżeli powstanie taki materiał, ta lista, być może też kolejność się zmieni, ale przynajmniej wiem, że co roku gust mi się również zmienia. Tak jak wspomniałem na początku, zapraszam Was do pisania komentarzy pod filmem, jakie jest Wasze zdanie. Możecie sobie również, tak jak ja, wypunktować od jedynki do, do szóstki, po kolei pojazd najbardziej do najmniej ulubiony.
To by było na tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!